Akcja rozgrywa, rozgrywa się w Woli Marzeńskiej. Osobnik o pseudonimie Korki dziś wieczorem będzie zwalczał wielkie, wielkie gniazdo os. Podążajmy za nim. Do zwalczania os używa specjalnej gaśnicy oraz miotły. Musimy zachowywać się cicho, aby nie wystraszyć jego wrogów, którzy wpierdzielają bezczelnie jego czereśnie. Jego dzielny przyjaciel, jakim jest Troll, również podąża za nami. Trzyma się na uboczu, aby nie zostać pogryzionym. Ale Korkiemu to wszystko jedno. Jest bezlitosny i bezwzględny. Korki, jak się czujesz przed tą wspaniałą akcją? Okej. Troll, chodź tu. Nie właź tam. Jak coś, to gdzie spierdalamy?
Do stawu.
To my będziemy to kamerować z oddali. Dobra, na kurwy. Poczekaj! A, bo to... Fu, ale śmierdzi. Jak coś, to mów, to będziemy uciekać.